Witam Cię w nowym filmiku serii Zamień Modne na Mądre. Dzisiaj o układankach lewopółkulowych. Czym w ogóle są? Czy mają sens? Co robią dobrego dla naszych dzieci? Kiedy je stosować i gdzie je można kupić? Zostańcie do końca. Układanki lewopółkulowe stały się bardzo popularne wśród rodziców i są często wybierane do zabawy czy terapii. Ale tak naprawdę co one dają i na jakiej podstawie zostały stworzone? Okazuje się, że te układanki są zbudowane właśnie między innymi na gruntach neurodydaktyki, bo mówimy o naszym mózgu. Lewa półkula, prawa półkula i dlaczego akurat układanki lewopółkulowe? Zacznijmy w ogóle od tego, co nam daje lewa półkula. Jak wiecie, lewa półkula odpowiada za działania prawej strony ciała, prawa półkula odpowiada za działania lewej strony ciała. Lewa półkula poza tym jest odpowiedzialna za myślenie logiczne i analityczne, za myślenie matematyczne, za rozumienie mowy. Jest odpowiedzialna także za właśnie sekwencyjność i szeregowanie, za wyróżnienie szczegółów, kiedy je obserwujemy. Jest oczywiście odpowiedzialna za prawe pole widzenia, ale także za stereognozję, czyli za taką umiejętność, kiedy to poprzez dotyk jesteśmy w stanie rozpoznać jakiś przedmiot bez kontroli wzroku. To między innymi te funkcje właśnie są realizowane przez lewą półkulę. Prawa półkula odpowiedzialna jest za kreatywne myślenie, za abstrakcyjne myślenie, za wyobrażenia, za ten aspekt widzenia przestrzennego, rozumienia przestrzennego. Także jest odpowiedzialna za emocje i za rozumienie tych emocji, a także za prozodię mowy, czyli melodyjność mowy, dzięki której możemy zrozumieć, co dana osoba ma na myśli, bo nadajemy właśnie ten ton emocjonalny temu, co chcemy powiedzieć. Prawa półkula to także widzenie z lewej strony, z pola widzenia z lewego oka, ale także zdolności na przykład muzyczne. Jak widzicie, lewa półkula i prawa półkula jest odpowiedzialna za coś innego. Obie półkule połączone są ciałem modzelowatym, inaczej spoidłem wielkim, przez które przechodzi wiele połączeń nerwowych, dzięki którym te półkule mają szansę współpracować. Ciekawostką jest, że właśnie wzmocnienie tych połączeń nerwowych odpowiedzialne są za współpracę tych półkul, następuje na przykład podczas raczkowania, bo aktywizowane są wtedy zarówno prawa, jak i lewa strona. I rzeczywiście wszystkie działania, które obejmują lewą i prawą stronę, wzmacniają te połączenia nerwowe. A mocniejsze połączenia nerwowe, czyli te bardziej otoczone mielinką, czyli taką jakby izolacją, gdzie ten impuls elektryczny przechodzi, to potem lepsza tak jakby koordynacja, lepsze działania, szybsze połączenia między tym, co widzi prawe oko, a wykona lewa ręka i tak dalej. Jak widzicie, lewa półkula i prawa półkula wiele dają różnego, różnią się, niemniej jednak wymagana jest współpraca między nimi. Jednak świat, który doznaje dziecko, w którym ma szansę przebywać, dostarcza więcej takich aspektów właśnie, które są odbierane przez prawą półkulę, czyli tych dźwiękowych, obrazowych, wyobrażeniowych, wizualnych, a mniej tych logicznych, sekwencyjnych i szeregowych i matematycznych, analitycznych takich. I z racji tego, że ten świat przepełniony jest bodźcami prawopółkulowymi, to układanki lewopółkulowe między innymi mają stymulować też lewą półkulę. Poza tym lewa półkula, w niej znajduje się ośrodek mowy, dlatego rzeczywiście stymulacja innych umiejętności lewopółkulowych, między innymi tych układanek, które ćwiczą sekwencję i szeregowanie, ma nam za zadanie wzmocnić te połączenia nerwowe i usprawnić przy okazji mowę. Dlatego układanki lewopółkulowe mają swoje uzasadnienie, bo rzeczywiście dostarczają tych umiejętności, których codzienne życie rzeczywiście gdzieś nie dostarcza. Dzięki temu możemy wzmocnić umiejętności dotyczące tej półkuli, no i sprawić, że dziecko będzie rozwijało się w tych aspektach lepiej. Niemniej jednak należy pamiętać, że ostatnie badania wykazują, że nie ma czegoś takiego jak stronność. Mówimy, że o, ktoś jest prawo półkula, dlatego on jest kreatywny, tak twórczy i tak dalej, a kto jest informatykiem czy matematykiem, to u niego tylko lewa półkula. Nie ma czegoś takiego jak działanie tylko jednej półkuli. Badania obrazowania mózgu wykazały, że przy każdych czynnościach pracuje zarówno jedna, jak i druga półkula. Podczas obrazowania mózgu okazuje się rzeczywiście, że więcej tych pól w mózgu świeci się w tej półkuli, która jest odpowiedzialna za daną czynność. Niemniej jednak ta druga półkula też jest aktywna. Widać to szczególnie w przypadku osób, które na przykład mają przecięte połączenia nerwowe w spoidle wielkim z racji jakichś zaburzeń, ataków padaczkowych czy innych problemów zdrowotnych. I wtedy oni rzeczywiście nie tracą umiejętności, za które odpowiedzialna jest jedna lub druga półkula. Ta druga półkula przejmuje te działania, jednak potrzebuje więcej czasu, by się ich nauczyć. Są to działania okrojone w swojej jakości. Dla przykładu, jeżeli chodzi o właśnie tę mowę. Osoby, które mają poprzecinane te Połączenia między prawą a lewą półkulą będą nadal mówiły i będą używały mowy, ale ta mowa będzie pozbawiona tej prozodii, czyli tego, co daje nam prawa półkula. Bo jak pamiętacie, lewa półkula jest za rozumienie mowy i tworzenie mowy, a prawa półkula za nadanie właśnie tego emocjonalnego aspektu mowy. I rzeczywiście ludzie będą mówili nadal, ale już ta mowa będzie bardzo stonowana, bez emocjonalnych skoków i taka monotonna. O właśnie, szukałam tego słowa, monotonna. Istnieje coś takiego jeszcze jak lateralizacja. I tutaj rzeczywiście ta teoria, gdzie nie ma stronności, legnie w gruzach, ponieważ okazuje się, że wybierając daną rękę, daną część ciała do pewnych czynności, głównie tu chodzi o rękę, nogę i oko, gdzieś ta półkula prawa bądź lewa przejmuje te umiejętności. Jeżeli wybieramy na przykład prawą rękę do pisania, no to lewa półkula za to jest odpowiedzialna. I rzeczywiście w tym aspekcie i w tej umiejętności ona będzie bardziej zautomatyzowana i te połączenia nerwowe będą bardziej wzmocnione. Dzięki temu możemy zautomatyzowanie pisać, nie zastanawiając się nad tym. Jednak jeżeli osoba praworęczna przełoży długopis do lewej ręki, okaże się, że ma bardzo dużo z tym problemów, żeby to pisanie było nadal płynne i wyraźne. Istnieją też osoby, które są oburęczne, czyli zarówno jedna, jak i druga półkula pracuje w ten sam sposób i nie ma nic w tym złego. Chodzi tylko o to, żeby rzeczywiście móc się odnaleźć w tym świecie otaczającym. I ważne też jest, która strona jest odpowiedzialna za oko, za widzenie, które oko jest tak jakby dominujące i która noga jest jakby dominująca. Warto pamiętać, że lateralizacja ustala się dopiero po 6. roku życia. Tak książkowo oczywiście, więc ona może też nastąpić później. Do tego wieku dziecko może być oburęczne, obunożne i obuoczne i nie ma nic w tym złego. Dlatego tak jeszcze przemycając taką informację, pod żadnym pozorem nie przestawiajcie ani nie zmuszajcie dziecka do tego, aby pisało wybraną konkretną ręką. Gdzie można dostać takie układanki lewopółkulowe i jak one wyglądają? Takie układanki można wykonać samemu z wszystkiego, co mamy w domu i rzeczywiście internet jest pełen inspiracji na ten temat, ale jeżeli nie macie chęci, ochoty, motywacji, umiejętności do wykonywania takiej pomocy, to możecie je znaleźć u mnie w sklepie www.kreatimo.pl. Tam są układanki lewopółkulowe, których producentem jestem m.in. ja, ale także inne mamy specjalistki, logopedki, które korzystają z tej pomocy na co dzień w swojej pracy, a także tworzą je dla innych, aby dzieciaczki mogły rzeczywiście ćwiczyć to sekwencyjność i szeregowanie, wzmacniając tą lewą półkulę. Zazwyczaj polegają one na tym, że musimy ułożyć pewne klocki, przedmioty według danego wzoru. I tutaj aktywizujemy zarówno obuoczność, bo koordynacja wzrokowo-ruchowa musi tutaj się odbyć, jak i odwzorowanie, czyli układamy coś według wzoru, który obserwujemy. Układanki lewopółkulowe są stosowane głównie w metodzie krakowskiej Jagody Cieszyńskiej, która ma za celu rozwój mowy. I rzeczywiście osoby, które pracują tą metodą i stosują te układanki lewopółkulowe, widzą efekty. W przypadku dzieci, które nie mają problemu z mową, te układanki okazują się swoistym wspomaganiem rozwoju, aby dziecko miało coś więcej niż tylko jakiś wypełniacz czasu. Podsumowując, czy układanki lewopółkulowe mają sens? Okazuje się, że tak. Na pewno nic nie zaszkodzą, a tylko mogą pomóc. Bo rzeczywiście te wszystkie propozycje, które nam daje obecny świat, opierają się na odbieraniu tych wrażeń przez prawą półkulę głównie. Dlatego jeżeli wprowadzimy do rytuału, czasu spędzania z dzieckiem takie właśnie układanki lewopółkulowe, może okazać się, że zrobimy tylko naszemu dziecku dobrze, a tak naprawdę jego mózgowi. Dlatego zamieniajmy modne na mądre i wśród tych zabawek typowo dla dzieci, które mają zająć ich na chwilę, wybierzmy też chociaż jedną układankę lewopółkulową i ćwiczmy ją razem z dzieckiem. Życzę Wam samych udanych zabaw i mam nadzieję, że w jasny sposób wyjaśniłam, o co tu tak naprawdę chodzi w tej lewopółkulowości. Dziękuję bardzo, że byliście i oczywiście zapraszam Was na moją stronę www.creatimo.pl. Tam oprócz układanek lewopółkulowych wiele innych ciekawych pomocy i zabawki inne niż wszystkie.